Ilu w tym roku przystąpiło maturzystów do matury?
sto procent, czyli stu sześćdziesięciu pięciu absolwentów. Wszyscy przystąpili, no plus parę osób, którzy poprawiają wyniki z lat poprzednich.
Czy polski poszedł dobrze i w piątek, i, i w dniu wczorajszym?
Przyznam się, że nie znam nawet, nie miałem woli zaglądnięcia do, do zestawów. Pewnie bardziej się będę emocjonował zestawami z historii, historykiem jestem jako nauczyciel. Natomiast w opinii uczniów, no, do przejścia łatwe, tego typu na giełdzie po wyjściu maturzystów z sali opinie były wyrażane.
Proszę mi powiedzieć, jak nastawienie do matematyki, która wiadomo nie cieszy się zbyt dużą popularnością wśród uczniów?
W naszej szkole się cieszy.
Tak?
Mamy bardzo dobre wyniki z matematyki od lat. No i nie chciałbym tego powiedzieć w złą godzinie. Trzymam kciuki, żeby i ten rok był no, przynajmniej taki sam jak rok, dwa lata temu.
I jak dzisiaj? Stres duży przed matematyką?
Jest, jest duży, duży, ale damy radę na pewno.
I jesteś z której klasy? Matematycznej jakiej?
Nie, to jest europejska.
I jeżeli chodzi o przygotowanie do matury, to czujesz się na siłach ją dzisiaj napisać, jakieś trudności?
Ym, No jest w porządku. Na pewno będą jakieś trudności, ale damy radę na pewno.
A dzisiaj już spokojniej, ponieważ matematyka jest bardziej w moim stylu. E, Najbardziej stresowałem się przed polskim, więc dzisiaj myślę, że będzie lepiej.
E, Obawiam się najbardziej zadań z ym, prędkościami,
Dlaczego?
<laughs> ponieważ one sprawiają mi trudność e, po ostatniej próbnej maturze.
Dużo się uczyłaś, przygotowywałaś do dzisiejszego egzaminu?
Mm, No, muszę powiedzieć, że tak średnio, ponieważ ym, mieliśmy dużo próbnych ym, testów z panią y, z matematyki, także jestem jak najbardziej, mm, jak najmniej zestresowana i myślę, że będzie dobrze.
A jeżeli chodzi o dodatkowe przedmioty, które cieszą się największą popularnością?
Do tej pory była to geografia, W O S, tak? No i, i jest, jest ten, ten standard utrzymany, także geografia, W O S, wiele osób wybiera biologię, no fizyka i chemia owszem, ale głównie jako przedmiot dodatni, znaczy jako przedmiot rozszerzony, który uczniowie wybierają już no, jako egzamin wstępny właściwie. No bo wiadomo, część podstawowa, część rozszerzona.